Przypadł mi ogromny zaszczyt serdecznie przywitać uczestników Mistrzostw Polski w strzelaniach myśliwskich w klasie powszechnej.
Mistrzostwa Polski. Życzę, aby przebiegały w dobrej atmosferze, w atmosferze sportowej, aby poprawiały po pierwsze szacunek do procedur bezpieczeństwa, ale i nasze umiejętności strzeleckie, które w ostatnim czasie tak potrzebne są, aby potencjał obronny państwa wnosić na wyższy poziom.
Zwróćcie uwagę, jak mamy silne wsparcie posłów, jak mamy silne wsparcie administracji rządowej, jak mamy silne wsparcie administracji samorządowej. W tych bardzo trudnych dla nas czasach nie jesteśmy sami, żebyście o tym pamiętali, co dzisiaj widać.
Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło przywitać wszystkich Państwa na strzelnicy myśliwskiej w Głogowie Małopolskiej, tuż pod Rzeszowem, gdzie odbywają się ogólnopolskie zawody strzeleckie w klasie powszechnej. Zjechali do nas strzelcy z całej Polski, od Szczecina, Gdańska po Zakopane. To jest taki moment, że na pewno ważna jest rywalizacja, na pewno ważne jest współzawodnictwo, ale dla nas wszystkich ważne jest to, że potrafimy tutaj budować właściwe relacje. Właściwe relacje oparte na wiedzy strzeleckiej, na umiejętnościach, ale przede wszystkim na właściwej postawie.
Myślę, że organizacja tych mistrzostw Polski jest bardzo na wysokim poziomie. Zarząd Okręgowy dołożył wszelkich starań. Mamy najlepszej klasy sędziów, mamy przedstawicieli i drużyny z różnych zakątków Polski. Sądzę, że to wydarzenie pokazuje, że łowiectwo to nie tylko polowanie, ale to również sztuka obchodzenia się z bronią, podnoszenie na wyższy poziom naszych umiejętności strzeleckich. To wszystko świadczy o tym, że Polski Związek Łowiecki działa na rzecz środowiska, ochrony przyrody, bioróżnorodności, regulacji gatunków, ale troszczy się, aby te procesy gospodarki łowieckiej były bezpieczne, a posługiwanie się bronią według procedur właściwych, a nasi instruktorzy strzelectwa będą również szkolić inne podmioty, które bronią się posługują w realizacji zadań państwa.
Nazywam się Szymon Bogacz, strzelam już drugi sezon. Wkręcił mnie bardzo mocno mój brat, który już w przeszłości zdobył trzecie miejsce na Mistrzostwach Polski, też w zawodach w klasyfikacji powszechnej. Także dzisiaj również walczę o to, aby dorównać mu, a może go nawet przebić. Myślę, że jest tutaj dużo, dużo strzelców, którzy planują dzisiaj wystrzelać klasę mistrzowską, czyli osiągnąć te 425 punktów wymarzone dla każdego strzelca. Ale myślę, że jeśli chodzi o ten stres, to w momencie, kiedy wchodzimy już na tą oś i zaczynamy strzelać, to jednak te emocje troszeczkę opanowywujemy i skupiamy się na tym celu, no i walczymy. Pojawia się w nas duch walki, lwa.
Na tych zawodach mamy do czynienia z tym, co w sporcie jest najważniejsze, co jest jego solą, czyli rywalizacją. Walczymy o jak najlepszą lokatę, jak najlepsze miejsce, walczymy sami ze sobą, ale dzięki rywalizacji właśnie zawsze podnosimy swój poziom. Możemy stawać się lepszymi sportowcami, lepszymi strzelcami, co za tym idzie, lepszymi myśliwymi. Dlatego wszystkich zachęcam do tego, aby strzelać, strzelać myśliwsko, jak najwięcej trenować, jak najwięcej ćwiczyć, podnosić swoje umiejętności, żeby potem być sprawniejszym myśliwym w łowisku. A kto wie, ze strzelań myśliwskich mamy wiele reprezentantek i wielu reprezentantów Polski w kadrze naszej narodowej, którzy nas reprezentują na Mistrzostwach Europy, na Mistrzostwach Świata czy na Igrzyskach Olimpijskich.
W dniu dzisiejszym mam przyjemność sędziować zawody na konkurencji oś myśliwska. Jest to dla mnie nowe doświadczenie ze względu na to, że jestem aktywnym strzelcem i zostałem poproszony do tego, żeby sędziować z takiego punktu strzeleckiego. Już po pierwszych konkurencjach jest to trudne, bo nigdy się nie zastanawiałem właśnie, jak zawodnicy się składają, jak się zachowują, widzę nerwy, jak drżą ręce, sam tego doświadczam i dzisiaj patrzę na to z innej perspektywy.
Mistrzostwa Polski to jest zwieńczenie moich przygotowań do tego sezonu, więc emocje są duże, jednak naprawdę staramy się nad nimi panować. Na razie to wszystko się udaje, dzisiejszy dzień kończę bez 15 punktów straty. Satysfakcja jest, wyniki na dzisiejszy dzień są satysfakcjonujące, aby utrzymać koncentrację i skupienie na jutrzejszy dzień, żeby osiągnąć tą samą skuteczność, która była dzisiaj.
Strzelectwo, co jak co, nie jest tanim sportem, ale każdy, kto spróbuje strzelectwa, nie oderwie się od niego, gwarantuję Wam, i zmieni jego życie na zawsze.
Strzelectwem zaraził mnie mój tata 4 lata temu i w sumie od zawsze jeździłam z nimi na polowania, gdy byłam mała. I jakoś nie ciągnęło mnie do tego, ale potem uznałam, że fajne to strzelanie jednak i razem zaczęliśmy jeździć i trenować. Dzisiaj poszło mi tak średnio, kula trochę dzisiaj słaba, ale myślę, że to przez te warunki pogodowe, które nie są zbyt sprzyjające. Ale już tutaj ostatnia konkurencja, czyli skeet, moja ulubiona, już tutaj tylko 2 rzutki puszczone. Na zawodach towarzyszy na pewno stres i taka też trochę niewiadoma, co może się wydarzyć podczas strzelania, bo to zawsze jakieś takie nieprzewidywalne sytuacje. Mogą być na przykład, że nie wiem, rzutek nie wyleci, albo sędzia powie stop, koniec strzelania, albo właśnie takie rzeczy, na które nie mamy wpływu, na przykład strzelba nam się zepsuje, albo jakiś tutaj niewypał i to są takie sytuacje, które nas mocno rozpraszają. Staram się skupiać na celu i po prostu nie myśleć o tym, że gdzieś tam serce mi wali, <laughs> tylko po prostu staram się wystrzelać to, co moje i tyle.
Ja się bardzo cieszę, że to właśnie na terenie naszego województwa, czyli województwa podkarpackiego, odbywają się ogólnopolskie mistrzostwa. A 49 drużyn z całej Polski fair play rywalizuje pomiędzy sobą. To jest też okazja ku temu, żeby pokazać swoje umiejętności strzeleckie, ale też i porozmawiać, wymienić się doświadczeniami i nawiązać współpracę pomiędzy poszczególnymi kołami łowieckimi.
Zawody strzeleckie na pewno dają tutaj trening, jeżeli chodzi o samo strzelanie. Takie obycie się z bronią to na pewno pomaga. No i myślę, że to się przydaje bardzo w łowisku, na przykład na polowaniach zbiorowych, gdzie bezpieczeństwo jest najważniejsze, no i właśnie to obycie z bronią. Kobiety powinny brać udział w zawodach strzeleckich, żeby doskonalić swoje umiejętności strzeleckie, skupienie uwagi, panowanie nad emocjami, a przede wszystkim nad celnością w łowisku, aby pozyskiwać skutecznie i etycznie zwierzynę.
Jestem młodym myśliwym, który dopiero zaczął swoją przygodę z łowiectwem, z myślistwem, ze strzelectwem. Dlaczego tutaj przyjechałam? Bo chciałam zobaczyć, jak strzelać celnie. Chciałam zobaczyć tych wszystkich zawodników, którzy wykazują się bardzo dużą umiejętnością celnego strzelectwa, a to celne strzelanie jest bardzo ważne dla etycznego pozyskiwania zwierząt.
Łowiectwo to można powiedzieć moje codzienne życie, dlatego że mój mąż od ponad 40 lat jest myśliwym. Na naszym stole głównymi potrawami, jeżeli w ogóle jemy mięso, to jest to wspaniała, zdrowa dziczyzna czy sarnina.
Mój mąż nauczył nasze córki, które chodziły z nim do lasu i nic nie przeszkadzało im to w szanowaniu, kochaniu przyrody, a wręcz mój mąż je nauczył, nasze córki, dlaczego, jak wyglądają procesy zachodzące w środowisku i dlaczego konieczne jest odstrzeliwanie czy odławianie zwierzyny. Więc ja nie zgadzam się z tymi, którzy dzisiaj próbowaliby zniszczyć łowiectwo, zamknąć możliwość odstrzału, a także ci, którzy krytykują lasy czy leśników. Zdarzają się w każdej grupie zawodowej i społecznej ludzie nieetyczni, ale nie może to przenosić się na ocenę całego środowiska myśliwych czy leśników, bo to są ludzie, którzy dbają o zwierzynę, którzy pilnują lasu, którzy też edukują i chronią.
Dzisiaj polskie łowiectwo, polscy myśliwi spotykają się z wieloma trudnościami i naszym zadaniem jest pokazywać to łowiectwo w różnych obszarach działalności. Jednym z istotnych obszarów jest właśnie strzelectwo, bo to przecież także hodowla, to także ochrona przyrody, to także tradycja, to także wspaniała kuchnia łowiecka. Już nie wspomnę o badaniach naukowych i oczywiście całym obszarze edukacji. To jest droga do sukcesu. I pomimo, że cały czas ktoś stara nas się dotykać, czasami nazywając się jakąś organizacją proekologiczną, to ja myślę, że ta rzesza 130-tysięczna myśliwych poradziła sobie przez 100 lat i przez następne 100 lat sobie z tymi wszystkimi wymogami współczesnego świata poradzi.